Dzień dobry, witam was bardzo, bardzo serdecznie po długiej przerwie. Długiej przerwie, ale tak jak mówiłem, teraz będziemy co poniedziałek ogrywać Mariana. No i wreszcie to, na co pewnie czekaliście, czyli The Lost Map 2. Pewnie mi to zajmie dużo czasu, znaczy nie, na niektórych gameplayach to jest dosyć krótka misja, natomiast ja przejdę sobie to bez uprzedniego przygotowania i już możecie usłyszeć, że tu jest muzyka z PKK 2. Tak, ja sobie trochę ułatwiłem sprawę, bo przeszedłem ten gwiazdkowy bieg, przez co mam, no troszeczkę, tak ujmując, troszeczkę więcej żyć. Tu widzicie, że jest różnorodnie, są czołgi, jest lawa, a ta pierwsza runda jest taka najzwyklejsza. No i okej, jak widzicie, mam 59 żyć. Tak, no tak się czasami zdarza. Wiecie, nie chciałem tutaj wykraczać poza 40, ale to czasami się nie da w tym biegu. Czasami po prostu to samo się nalicza, bo trzeba przebiec. I tu w sumie dominują takie same frustrujące momenty. No na pewno jest to o wiele, wiele trudniejszy poziom aniżeli ten w The Lost Map 1. W ogóle wszystkie poziomy tutaj moim zdaniem są trudniejsze niż w The Lost Map pierwszej części. Okej, Louis, ale czy go brać? Czy go brać? Chyba nie. Chyba lepiej go nie brać, dlatego że strzelanie póki co lepiej się tutaj sprawuje. Ja oczywiście przedtem też sobie kupiłem strzelanie, więc tych żyć jednak miałem troszeczkę więcej niż mam teraz, ale no właśnie byłem na to przygotowany. Okej, tutaj trzeba było wejść. Jeżeli byście poszli na samiutki koniec, to zobaczylibyście, że jest tam właśnie drogowskaz nakazujący, abyście się cofnęli. Taki myk, takie trollolo trochę. Okej, niszczymy tę roślinkę, niszczymy Lakitu, który i tak nam przyleci za chwilę. Jezu, jak ja nie lubię tego typu porąbanych... A, no właśnie. Ogni. Znaczy ja to tak nazywam, a czy to jest ogień? Raczej tak średnio, nie? Bym powiedział. Boże! Powiem wam, że to jest ciekawe. Teraz jak tutaj wskoczyć, co nie? No, ba. No i co prawda nie zginąłem od ognia, ale zginąłem od żółwia. Okej, idziemy.
Od tego checkpointu. Może wam pokażę, że rzeczywiście tutaj dalej można iść. Jak najbardziej. No jest tutaj ten teren, nie wiem, czy to są jakieś bonusy w ogóle. No ale właśnie, pojawia się drogowskaz, musimy się cofnąć, więc nie pozostaje nam nic innego. Ale ostrożnie. Trzeba to robić. Boże. Ugh. Tam pewnie jest grzyb, ale czy ja go chcę wziąć, to nie jest chyba tego warte. Okej, dobra, już się bałem, że to będzie żółw młotkowy. Wiecie, z tymi młotkami, które niszczą murki. Ale na szczęście nie. Dobra, teraz tu trzeba rozkminić co i jak. No, to żem rozkminił. Ech. To żem się postarał tutaj. No ale dobra. Może jeszcze nie wszystko stracone. Znaczy, o właśnie, grzyb, przecież go mogłem wcześniej wziąć. Nie pomyślałem o tym. Wiecie, to jest w jakimś świecie... Nie, co ja zrobiłem? Nie wiem, co sobie myślałem. Wyłączyłem się na chwilę. W jakimś świecie jest taki myk, że w jednej rundzie nie można się cofać. Nie jestem pewien, czy to się... No Boże, tak daleko to doskoczyło. Nie jestem pewien, czy to nie jest świat minusowy, albo jest to jakiś ze światów literowych. Teraz nie pamiętam, bo na pewno z jednego się przechodziło do drugiego. Jezu, jak tu się człowiek musi namęczyć, żeby Mario zwykłe nagrać. Znaczy to nie jest zwykłe Mario, tylko Mario Forever. I to jeszcze nie byle jakie, bo remake. Póki co na nową wersję pewnie będziemy musieli poczekać, ale mi się jakoś szczególnie nie spieszy, dlatego że i tak nie przeszedłem jeszcze połowy światów, które ma do zaoferowania ta gra. Fajnie mi idzie, fajnie, fajnie. Na razie jest powyżej 5 minut i ciągle męczę się z tym samym poziomem, więc <laughs> jest zabawnie. Pewnie to podzielę na dwie części. Tak, myślę, że jeżeli film będzie miał już tak powyżej 30 minut, to lepiej go właśnie podzielić na dwie części. Może nie zawsze, ale w większości tak pewnie będzie.
I też w sumie nie zdziwcie się, jeżeli na przykład na jakimś odcinku ja sobie przejdę tam na przykład do światów literowych i będzie tam pokazane, że ja przeszedłem jakiś świat, którego jeszcze nie nagrywałem. Ogólnie nie będę wstawiać tych odcinków po kolei, bo myślę, że nagrałem ich na tyle dużo, że mogę sobie rozplanować to wszystko. O, udało się, ale zaraz mi się nie udało, bo straciłem te bonusy wszystkie. Chodzi mi po prostu o to, że na przykład zimą lepiej będzie nagrywać te odcinki... Ach, shit. Lepiej będzie nagrywać te odcinki zimowe, co nie? No i jesteśmy ciągle w pierwszej rundzie. Tak, wiem, że był komentarz, w którym stwierdzono, że zakończę ten świat rage quitem, ale spokojnie. Mamy tyle żyć, że mogę sobie tutaj na spokojnie popełniać błędy. Okej. Widzicie, z jednej strony te ogniste żółwie są najłatwiejsze, no nie licząc tych monetowych, bo ja tego w ogóle jako przeciwnika nie traktuję, mimo że teoretycznie może zabić. No ale jednak to też zależy. Jeżeli one są nad tobą i masz dosyć ograniczony zasięg, to jednak będzie problem. No i myk. Ja zawsze zapominam, jak się w Mario Workerze robi tego typu te ogniste kręgi, nie? O! O! Czyli poprzednio to, żebym umarł praktycznie przed metą. Ale dobra, jest 8 minut i jest pierwszy świat. W ogóle tu jest bug. Tu jest bug polegający na tym, że nie możemy przyspieszyć Mariana. On musi wolno przejść. Musimy się zachwycić tą rundą. Okej. Ta muzyka, która tutaj gra, sugeruje, że będą srogie grzyby. Ona nam przygrywa w drugiej rundzie świata dziewiątego, alternatywnego, który też przejdę. Chciałem go w ogóle przejść w poprzednim sezonie, ale cóż. Okej, te niebieskie spini, znaczy ten niebieski spini jest po prostu szybszy i przez tą swoją szybkość też często, o właśnie, przenika przez inne. No i chciałem mieć buraka, a tak to straciłem wszystko. Okej, jeśli chodzi o niebieskie armatki, to one dają to, że mogą przebijać się... Znaczy, niby tak opadają, ale też mogą się przebijać przez zwykłe murki.
Okej, to jest sprytne, bo nie widać rur. A są piranie rurowe. Zawsze rozkminiałem, dlaczego Buziol robił w pierwotnej wersji te świecące się drzewka. Czy one są jakieś napromieniowane, czy to miała być latarka po prostu. Taka lampa, przepraszam, nie latarka, <laughs> latarnia. Lampa, no wiecie, uliczna. Jeśli tak, to jest to dosyć dziwne, ale okej, to jest świat Mario, nie będziemy narzekać. Wiecie co, powiem wam szczerze, że ta runda wydaje mi się prostsza niż poprzednia. W sensie niby poważna muzyka, groźna taka, świadcząca, że tutaj już się będzie działo, to już będzie trudno, ale nie. Chwila. Tu nie wejdę, to może tutaj. Ano tutaj. No i ach, to też było trochę niesprawiedliwe, bo ja dopiero wychodziłem. Ludzie, dajcie żyć. No. Tak, mówiłem coś, że to jest proste, ale zauważcie, że tam już mieliśmy czas 100, więc zakładając, że się nie ociągałem i szedłem normalnie, to gdzieś tam blisko już powinna się znajdować meta. Gdzieś tam ona powinna być. Gdzie jeszcze nie wiem, ale się dowiem. Co do świata sowieckiego, tutaj tak wykorzystam sobie tę okazję. Świat sowiecki, proszę Państwa, co do świata sowieckiego, to on się robi. Powoli, ale się robi. Robię przedostatni poziom, bo poziomów będzie więcej niż w drugim Dangerous Map. No i cóż, uważam póki co, że to jest mój najlepszy świat, jaki dotąd stworzyłem. Na pewno go nagram. O, proszę bardzo, meta. Tak, to nie było jakieś skomplikowane. Tam się powinna noga, okej. Teraz wiem, że będzie śmiesznie, bo lawa, bo wulkany, czyli to, co tygryski lubią najbardziej. Mówiąc tygryski, mam na myśli was. Jesteście żądni krwi, żądni mojej porażki. Okej. Więc mamy wulkany, tak jak było na mapie, to się wszystko zgadza i mamy szare rośliny, których nie możemy zestrzelić. Przepraszam, nie rośliny, piranie. Nie mogę się do tego przyzwyczaić. Nie mogę się przyzwyczaić do tego, żeby to nazywać piranią. Jakoś to cholera jasna nie pasuje.
Boże. Boże. A co tutaj ja mam robić? Czy ja tu mogę jakoś przeskoczyć? A, w ten sposób. Boże. No tak. Musiałem wpaść dupą do lawy. Nie mogło być inaczej. Nie ma checkpointu. Fajnie, fajnie. Podoba mi się to. Jest śmiesznie. Aj! To było combo, nie? Ten mnie zestrzelił, a na tych spadłem. Jest tu przezabawne, nie? Dobra, ciśniemy dalej. Ile to jest w ogóle rund? To jest chyba 5 rund, o ile dobrze pamiętam. I dwie walki z Bowserem. Przy czym ta ostatnia jest trudna, ale nie jest najtrudniejsza z tego względu, że z tego co widziałem tam jak się skusi, to gra się od początku z Bowserem i nie trzeba przechodzić tej rundy z nim całej, więc to jest dobre. A są takie poziomy, gdzie trzeba od początku, nie ma checkpointów, przegrałeś z... Ach, teraz to ja przegrałem z lawą, ale jak przegrałeś z Bowserem, no to spoko, mogłeś się pożegnać z tym, że będziesz od niego zaczynać. Fuck. Wiecie, z czym jest też kłopot? Jest taki fajny świat, który ja chciałem przejść, świat zimowy, świat Q bodajże. Q czy V? Kurde, tam jest taki fajny motyw, że dochodzą nowi przeciwnicy z Super Mario Bros. 2, Flurry. Te takie duszki zimowe, na które można skakać i trzeba im z łbów po prostu przeskakiwać na wyższe kondygnacje, do których normalnie by się nie dało doskoczyć. Tylko że kurde, te duszki są zbagowane, próbowałem w to grać 3 razy. Te duszki są zbagowane, czasami przechodzą przez ściany i zamek jest zbagowany, głównie platformy, po których nie da się skakać, bo Mario często przenika przez nie. No i nie muszę chyba mówić, że to strasznie wkurza i utrudnia rozgrywkę. No ale dobra, na razie jesteśmy tutaj, na The Lost Map 2. Checkpoint! Dobra, jest checkpoint. A więc są wulkany. I pewnie będzie ich dużo. Wnioskuję to po tym, że kurde, tutaj wszędzie są wulkany, co nie? A skoro jest tabliczka, że one się znajdują w takim, a nie innym miejscu, to co to się oznacza? O właśnie. Dobry żuczek, dobry. Tocz się.
Nie, proszę. O, dobra, udało się. Fuck. Boże, jakie to jest stresujące. Jest i zamek. 15 minut. No to jest jakiś... Znaczy nie powiem, że to jest rekord, bo jakoś specjalnie się nie przykładałem do tej rundy. Ale okej, mamy zamek. I proszę Państwa, zamek. Czym on się charakteryzuje? No jest czerwony, jak widzicie. Będą tu się działy zapewne śmieszne rzeczy. Chciałem też dodać, że lawa w Mario World Remake jest zbagowana. W tym sensie, że jak się przechodzi rundę parę razy, to ona się obniża. Właściwie nie tylko przechodzi, ale ogólnie włącza level. Więc maksymalnie trzeba tę lawę jakoś tak ustawić, żeby nie było widać, że ona się przemieściła. Okej. Sobie poczekamy. Matko Bosko. Armatki. Okej, dobra, zobaczmy, co jest z tyłu. A nie, tu są same monety. I nie, nie można iść górą. Jest zablokowana. Co jest w sumie logiczne, bo gra by była, no, bardzo, ale to bardzo ułatwiona. A po co ułatwiać? Przecież lepiej, żeby było trudniej, co nie? To jest to, co właśnie tygryski lubią najbardziej. Okej, mamy te klasyczne przeszkadzajki z jedynki Mario. Co tu tak pusto? Aż podejrzane to jest. No i mamy znowu lawę. O, kurde. No małym Marianem pewnie lepiej... Nie, no od początku. Małym Marianem pewnie byłoby o wiele łatwiej to przeskoczyć. Ja tutaj i gram ze śmiercią, to mnie prawie dotknęło. No ale cóż.
Witam pana Pustaka. Tak będę cię nazywać tutaj, bo mnie wkurzasz. Mimo że nic mi nie zrobiłeś, ale to na kogoś musiało zlecieć. Mam nadzieję, że tym razem uda mi się tam przeskoczyć bez większych problemów. Właściwie, no dobra, bez żadnych problemów. Mniejsze problemy też są mile widziane. Właściwie po co ja zbieram te monety, jak kurde. A dobra, wezmę je. Wiecie, 51 żyć to jest mało i ja się boję, że coś się może stać. Okej, ty jesteś pustakiem numer 2, chociaż może przed tobą coś się znajdowało podobnego do ciebie, nie wiem. Nie zapamiętałem tego. A, nieważne. I teraz skaczemy i teraz ja bym chciał, żeby to miało ręce i nogi, żeby mi się udało przeskoczyć przez to. O, udało się. Dobrze. Wspaniale. Boże święty, zielone, samonaprowadzające balet bile. Okej, dam radę. Może. Właśnie, coś mi to kółko tam nie pasowało. Widziałem, że coś tam musi być. Okej. No, Nie ukrywam, że ten murek trochę komplikuje sprawę. Wolałbym, żeby go nie było. No ale dobra, może nie zauważą. A dobra, tam jest ściana. To wejdźmy tędy i... No! Ludzie, co to było? Ej, no serio. Ja pierdzielę. Teraz to... Nie, no po prostu, no nie. Serio, to był taki bug. Ale się wkurzyłem, nie? Teraz po prostu... Pff. Mam nadzieję, że ten bug się nie będzie powtarzać. Znaczy, w sumie no tam są let's playe, jak ktoś to przechodzi, więc chyba będzie dobrze. Ale taki szmat czasu, a czasu się starałem i ten Mario mi przeniknął przez to. Boże. To jest męczące, powiem wam. Strasznie. No ale co zrobisz? Nic nie zrobisz.
Ale kurde, ten bug. Nie spodziewałem się tego, zwłaszcza że czasami właśnie oglądam sobie po prostu gameplaye z Mario, żeby popatrzeć co i jak, od razu wtedy się lepiej gra. Ale no tam nie widziałem, żeby ktoś miał tego buga. Chyba że ja w złe nagrania w ogóle wszedłem i akurat komuś się udało za pierwszym razem. Ale Boże, no to już jest... To, że ja tam zginę z własnej głupoty, to tam jedna rzecz, ale to, że jakby kuszę życie dlatego, że jest jakiś bug, no to już trochę słabe, co nie? No ale trudno, takie jest życie, nikt nie mówił, że będzie lekko. Dobra, Mario, skacz i po prostu spróbujemy przejść to jeszcze raz. Okej. Nie!